Nigdy nie ufaj Rosjanom, bo Rosjanie nawet sobie nie ufają. Dajcie Polakom rządzić, a sami się wykończą. Nigdy nie uległem złudzeniu, że katolicyzm jest reformowalny. Kto spełnia swe obowiązki, jest wiernym sługą, ale nie ma żadnego prawa do wdzięczności. Polacy są poetami w polityce, a politykami w poezji. Jeśli chcesz oszukać świat, powiedz prawdę. Po cóż innego stworzył Bóg Żydów polskich, jak nie po to, by byli naszymi szpiegami? Nawet król nie ma prawa podporządkowywać interesów stanu swoim osobistym sympatiom i antypatiom. Polityka nie jest właściwie nauką. Istnieje opatrzność, która chroni idiotów, pijaków, dzieci i Stany Zjednoczone Ameryki. Bijcie Polaków, ażeby aż o życiu zwątpili. Mam wielką litość dla ich położenia, ale jeśli chcemy istnieć, to nie pozostaje nam nic innego, jak ich wytępić. Kto za młodu nie był socjalistą, ten na starość będzie skurwysynem, ale kto na starość socjalistą pozostał, ten jest po prostu głupi. Nie przemówienia i nie rezolucje będą rozstrzygały o zagadnieniach naszych czasów, lecz krew i żelazo. Im ludzie wiedzą mniej o powstawaniu kiełbas i praw, tym lepiej w nocy śpią. Im silniejsi jesteśmy, tym wojna jest mniej prawdopodobna. Przy złych urzędnikach nie pomogą nawet najlepsze prawa. Nigdy się tyle nie kłamie jak przed wyborami, w czasie wojny lub po polowaniu. Tylko ludzie głupi uczą się na własnych błędach, ludzie mądrzy uczą się na błędach cudzych. Tajniki polityki? Podpisać dobry traktat z Rosją. Za pomocą bagnetów można zrobić wszystko, nie można tylko na nich siedzieć. Na Boga, żadnych sentymentalnych przymierzy, w których jedyną nagrodą za nasze poświęcenie jest świadomość spełnienia dobrego uczynku. Polityka psuje charakter.
Polityką jest sztuka tego, co możliwe, nauką tego, co relatywne. Kiedy mam do czynienia z dżentelmenem, staję się większym dżentelmenem od niego, a kiedy mam do czynienia z piratem, zawsze jestem większym piratem od niego. Armii najeźdźców na granicy nie powstrzyma elokwencja. Wojna prewencyjna jest jak popełnienie samobójstwa ze strachu przed śmiercią. Prawdziwą moc ma ten, kto trzyma kciuk na portmonetce. Przyznaję, że jestem pełen uprzedzeń. Wyssałem je z mlekiem matki i nie potrafię z nimi walczyć. Nigdy nie walcz z Rosjanami. Na każdy z twoich podstępów odpowiedzą nieprzewidywalną głupotą. Rosja nigdy nie jest ani tak silna, ani tak słaba, jak się wydaje.